Siemaneczko, kolejna produkcja i kolejny Battlefield, tym razem jeden z nowszych, czyli Battlefield pięć. W tym filmie jedynie o czym będę rozmawiać to kampania dla jednego gracza, także zapraszam. Od razu powiem krótko z mostu. Od razu krótko na start powiem z mostu. Kampania jest na około trzy, może trzy i pół godziny. Gra toczy się w czasach drugiej wojny światowej, co mi bardzo osobiście pasuje, bo uwielbiam ten temat. Zagłębiając się powoli we wprowadzenie, które studio DICE przygotowało, ujrzałem powtórkę z Battlefielda jeden, który opowiadał historię różnych żołnierzy z okresu pierwszej wojny światowej. Po prostu wprowadzenie było dosłownie podobne, można powiedzieć, że kopia tego wszystkiego i po prostu było takie samo. Myślę sobie, kurczę, raczej to nie będzie nic ciekawego. Gdy już udało się przebrnąć w końcu przez to wprowadzenie, miałem do wyboru cztery misje. Myślę sobie, kurczę, cztery misje tylko? No słabo. Ale zacząłem od pierwszej misji jak leci, czyli po kolei. Najpierw od misji, która dzieje się w słonecznej Afryce. Przy każdej z misji są przerywniki filmowe i każda z misji opowiada o jakimś wojaku czy też jednostce. Szybko zdałem sobie sprawę z tego, że pierwsza misja w tym tytule, właśnie w tej Afryce, to najnudniejsza część tej gry. Pewnie dlatego, że zamiast strzelania się po prostu mamy podobne elementy co w B F jeden, czyli skradanie się do wrogów i niewywołanie niepotrzebnego alarmu. Nie lubię w grach, które dzieją się w drugiej wojnie światowej elementu skradankowego. Na zasadzie, że mamy kilka celów oraz obozów czy też posterunków i musimy w każdym z nich coś zniszczyć. Ta mapa ewidentnie zalatywała mi tu klimatem Metal Gear Solid, naprawdę, i to piątką Phantom Pain. I tak ja wiem, że takie rzeczy się działy jak sabotaże oraz ciche operacje, ale gracz raczej chce dostać typową wojnę, poczucie tego natłoku ludzi, po prostu totalny chaos i pandemonium. Tymczasem w niektórych misjach jest tu po prostu inaczej. Ale na szczęście im dalej w las, tym było lepiej, bo potem była bardzo zimna i klimatyczna Norwegia, no i oczywiście Niemcy. Wydaje mi się, że ta pierwsza misja w Afryce właśnie trochę jest tu niepotrzebna. Wydaje się być taka przerysowana i nierealna. Bardziej mi siadały zdecydowanie pozostałe trzy misje, które zostały, a najbardziej to chyba właśnie Norwegia i Niemcy. Jeśli chodzi o bugi i glitche, to nie zauważyłem żadnych problemów. Jeśli chodzi o optymalizację, to również w porządku. Aczkolwiek miałem problem z przerywnikami filmowymi, które mi dziwnie przycinały, tak jakby mój komputer nie nadążał albo gra nie nadążała z płynnością wyświetlania mi tego na ekranie, nie mam pojęcia. Sama gra chodziła na prawie najwyższych ustawieniach i bez problemu utrzymywała zadowalające sześćdziesiąt F P S ów, także tutaj do tego nie ma się co przyczepiać. Zresztą tego typu gry muszą mieć taką optymalizację, na litość boską.
Jeżeli mam być szczery, to ta kampania jest lepiej wykonana od poprzednich gier, które niedawno ogrywałem, jeśli chodzi o zrobione filmy na kanale, czyli Medal of Honor Airborne oraz Battlefield cztery. Ja wiem, te gry dzieli przepaść, jeśli chodzi o lata, w których wyszły, natomiast Battlefield pięć pod względem opowiadania historii poszczególnych ludzi był naprawdę zrobiony w porządku, naprawdę dobrze. Strzelanie w tej grze to czysta przyjemność, różnorodna broń, mnóstwo różnych materiałów wybuchowych, przylepnych, rzucanych, wyrzutni rakiet i tak dalej. To wszystko tutaj jest naprawdę top. Chciałbym pochwalić DICE za takie wstawki z informacjami dotyczących historii, na przykład ilu ludzi zginęło podczas jakiegoś konfliktu, ile osób brało udział i tak dalej. I bardzo dobrze, bo historię trzeba pielęgnować oraz pamiętać o tym, co wydarzyło się osiemdziesiąt lat temu, tym samym oddając tym wszystkim ludziom cześć. Muzyka w tej grze niestety, ale nie zapadła mi w pamięci, bo nie jest tak dobra jak w poprzednich grach o tej tematyce, w które grałem. Najlepszy przykład to chyba Medal of Honor Allied Assault z dwa tysiące drugiego roku. Oczywiście ta kampania to jak zawsze wstęp do czegoś większego, czyli do multiplayera, ale to jest normalne, więc jedynie jeszcze do czego mogę się przyczepić, to jej długość. I wydaje mi się, że lepiej było opowiedzieć o jednym konkretnym oddziale z konkretnymi bohaterami, tak jak to miało miejsce w Call of Duty World War dwa, niż po prostu w taki sposób, jak zrobili to w B F pięć. Same zadania w tej grze, mimo że nie są to jakieś wybitne misje, to należy powiedzieć, że starano się jakoś to zrobić różnorodnie, tak żeby nie było to tylko zadanie typu idź, zabij tego i tu wróć, a rzeczywiście jakieś w miarę konkretne cele. Bardzo fajnie zostało to pokazane w ostatniej misji, w której wcielamy się w niemieckiego żołnierza, który dowodzi tygrysem. Bardzo fajnie zresztą zostało to pokazane w ostatnich misjach, w której wcielamy się w niemieckiego żołnierza, który dowodzi tygrysem. To bardzo fajna misja, gdyż na końcu, gdy widziałem ostatni przerywnik filmowy, autentycznie zrobiło mi się smutno i przykro. Że wojna to musi być naprawdę coś bardzo strasznego, że nie da się tego porównać z niczym innym, z czym na co dzień my, wolni ludzie, mamy do czynienia. Dlatego też za ostatnią misję duży plus, bo rzeczywiście po przejściu tej gry dosłownie czułem żal i przygnębienie. My ludzie w czasach pokoju, choć nie do końca, bo każdy wie, co się obecnie dzieje na świecie, nawet nie trzeba się tym specjalnie interesować. Nasze obecne pokolenie może się cieszyć, że mamy dzisiaj swobodny dostęp do informacji z każdego miejsca na świecie, lepsze miejsca do życia, ogólnie więcej możliwości i że nie musieliśmy przeżywać takiej tragedii jak w czasach drugiej wojny światowej. Za każdym razem, gdy słyszałem opowieści mojej babci, gdy byłem jeszcze młodym chłopakiem, który ganiał za piłką, słuchając o tym, co robili niemieccy żołnierze, czy też rosyjscy bądź ukraińscy na naszej ziemi, byłem bardzo tym zaciekawiony, ale zazwyczaj tylko przez chwilę. Z czasem, gdy dorastałem, Uczyłem się oraz sam szukałem informacji później na temat tamtych okrutnych lat dla całej ludzkości zresztą. Byłem w szoku, że taki konflikt, który ogarnął prawie cały świat, trwał aż sześć długich lat. To się nie mieści w głowie. I jeszcze tak krótko o samej kampanii, a właściwie tego, jak zaprojektowane są mapy. Bo wiadomo, że misje, które rozgrywamy w ramach kampanii dla jednego gracza, są również wykorzystywane do gry multiplayer, ale to mnie tylko utwierdziło w przekonaniu, że tego typu otwarte mapy nie sprzyjają, jeśli chodzi o kampanię dla pojedynczego gracza. Bo o wiele lepiej się to sprawdza, jak jest jakiś ciąg wydarzeń oraz jest mapa bardziej korytarzowa. Nie mówię o tym, żeby była tylko jedna droga do celu, ale na przykład dwie, może trzy. Bo przez to, jak duże są te mapy, powstała z tego w większości skradanka i to jest mój problem z tą grą, że starsze kody albo Medal of Honor robiły to najlepiej, czyli ściśnięta akcja w konkretnym miejscu i wyznaczenia dwóch sznurków do celu i upchać dużą ilość akcji w takim segmencie. Bardzo mało było też takich wielkich bitew z dużą ilością żołnierzy, bo te mapy były bardziej przystosowane do multi. Z tym, że w kampanii dla pojedynczego gracza trzeba było jakoś inaczej to zrobić i duża część gry to typowy taki skradankowy gameplay. Gdyż gramy po prostu samemu, likwidując przeciwników z ukrycia, bo gdy wejdziemy do jakiejś bazy albo posterunku sami, strzelając do wszystkich jak Rambo, jest duża szansa, że nie przeżyjesz i po prostu nie wykonasz takiej misji, nie wykonasz swojego celu. Dobrze chociaż, że podczas wykonania pewnego zadania jest punkt kontrolny, więc nawet jak zginiemy, nie musimy wszystkiego powtarzać od nowa. Także podsumowując Battlefielda pięć, to dobra gra, całkiem interesująca kampania, szczególnie gdy gra zmierza powoli do końca, no i oczywiście fajny gunplay. Nie mogę złego słowa powiedzieć o strzelaniu, po prostu w tej grze strzela się bardzo przyjemnie. Jednakże same mapy są zbyt otwarte, przez co ma się poczucie takiej pustki i brak tego efektu wow, jak w starszych odsłonach Koda albo Medal of Honor z okresu drugiej wojny światowej. Ale tak dodając od siebie już na sam koniec, wiem, że B F-y takie były od początku, one nigdy nie były korytarzowe, więc Battlefield robi to po prostu inaczej. Ma własną formułę i dla fanów tej serii się to po prostu sprawdza, bo większość kupuje te Battlefieldy nie dla kampanii, a dla multi. Także to jest oczywiście zrozumiałe. Ten materiał nie miał na celu rozkładać wszystkiego na czynniki pierwsze, zresztą co tutaj rozkładać. Dużo ludzi grało w gry o drugiej wojnie światowej i jest to temat dosyć mocno przerobiony, ale też nie do końca, bo dałoby się jeszcze opowiedzieć o różnych innych walkach w innych regionach świata albo krajach, na przykład w naszym kraju, ale wiadomo, że tego nie zrobią. A szkoda, bo mogłoby być to naprawdę bardzo, bardzo interesujące. Gra jest w porządku i w momencie, gdy to nagrywam, gra ma obniżkę i jest za trzydzieści dwa zeta. Normalnie kosztuje ponad dwieście złotych, więc naprawdę sporo. Chyba że komuś siądzie multiplayer. Nie twierdzę, że nie. Może ze znajomymi da się w to dobrze bawić, ale Kampania, tak jak już mówiłem, to takie formalne, całkiem solidne wprowadzenie do gry. To wszystko w tym filmie. Jeżeli Ci się film spodobał, miło mi będzie za lajka i subika, szczególnie subika, bo trochę tego mało. Zapraszam na inne moje filmy i do następnego razu. Cześć!